Szczęść Boże, witam w kolejnym rozważaniu. Tym razem szósty rozdział Ewangelii Łukasza. Jedno z najtrudniejszych wyzwań chrześcijaństwa, miłość nieprzyjaciół. Troszeczkę będziemy się chcieli skonfrontować z tym tematem. Posłuchajmy tego tekstu, a potem kilku wskazań, żeby go rozważyć w sercu. Lecz powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was prześladują i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabierze ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jeśli chcesz, żeby ludzie wam czynili dobrze, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakież za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tylko tym, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy, grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną po brzegi, wsypią w zanadrza wa- wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Piękny tekst, ale też bardzo mm, trudny, bardzo wymagający. Kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, mm, on zachęca nas do nadstawienia drugiego policzka. Kiedyś znalazłem bardzo ciekawą interpretację, że to zdanie nadstawić drugi policzek mogłoby być przetłumaczone. To akurat była komentarz do tego tekstu, jakaś forma reinterpretacji wykonana przez jednego lekarza, który powiedział, że tam zamiast mowy o nadstawieniu drugiego policzka można byłoby zapisać: niech adrenalina nie wpływa na twoje decyzje. Bardzo się zdziwiłem, czytając ten komentarz. Ten, ten lekarz potem to komentował, że chodzi o to, że adrenalina sprawia, że człowiek albo atakuje, albo ucieka. Czyli odpowiada takim bodźcem tylko i wyłącznie na poziomie biologicznym reakcji. I zobaczcie, że czasem tak jest, że, że w tych relacjach międzyludzkich pojawi się jakaś złość, pojawi się jakiś gniew, pojawi się jakiś atak i odpowiadamy atakiem albo się wycofujemy. Czasami bierno, agresywnie, milcząc, czasami uciekając fizycznie. A tutaj Jezus zachęca nas, żebyśmy ani nie odpowiadali atakiem, czy to słownym, czy takim w, w jakiejś innej formie, też nie uciekali, ale spróbowali się skonfrontować, nadstawić drugi policzek, może drugą stronę twarzy, posłuchać. Tak jak Jezus w, w czasie swojej męki nie odpowiada agresją, nie uderza owego sługi, nie ucieka, nie wycofuje się, stawia granice takiej nienawiści fizycznej, ale też szuka jakiejś konfrontacji, zrozumienia. Dla mnie to było takie bardzo poruszające i, i dziwiące się, czy, czy mnie bardzo zdziwiło, a propos tej adrenaliny. Niech adrenalina nie podejmuje za ciebie decyzji. To pierwsza część tej Ewangelii. Drugim elementem, który bardzo mocno w tym, w tym tekście się pojawia i dwukrotnie do niego Jezus się odwołuje, to jest owa miłość nieprzyjaciół. Tam jest to słówko agape. Myślę, że to bardzo mocno trzeba zaznaczyć, że tam jest miłujcie waszych nieprzyjaciół, a nie nawiązujcie relacje z waszymi nieprzyjaciółmi, a nie macie ich lubić, macie prosić o to, żeby was prześladowali. Nie, tam jest miłość. Co to znaczy miłować kogoś? Miłować to znaczy chcieć dla niego dobrze, pragnąc dla niego dobra, pragnąc dla niego jakiejś troski, tego, żeby on się rozwijał. I ta miłość do nieprzyjaciół będzie związana oczywiście z tym, że ja się za kogoś pomodlę. <clears throat> Będzie związana z tym, że ja będę mu dobrze życzył. Ale ta miłość może być związana z tym, że ja, jeżeli ktoś, nie wiem, mi bije, Jeżeli ktoś nadużywa alkoholu, to stawiam granicę i dzwonię na policję. To wzywam policję, nie wiem, to zakładam zieloną, niebieską kartę w rodzinie. Jeżeli ktoś coś radykalnie źle robi w, w jakiejś przestrzeni, to miłość nieprzyjaciół i wyrządza mi tym jakąś szkodę, będzie polegała na tym, że ja postaram się z nim porozmawiać, że ja postaram się zatroszczyć o niego. Pomyślmy, co my rozumiemy pod tą miłością nieprzyjaciół, ale na pewno to nie jest takie bierne trwanie, jakiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz, no ja nic z tym nie mogę zrobić i nawet nie mogę się zezłościć na kogoś, kto mnie e, niszczy, czy w jakiś sposób krzywdzi. Nie, ja mam prawo postawić granice, ale ja mu nie złorzeczę, ja nie chcę odwetu. E, to bardzo głęboka treść. Postarajmy się też nad tym pomyśleć, pomedytować. Kolejnym <clears throat> aspektem tego tekstu jest owa hojność, dawanie, prosi cię ktoś o coś, daj mu więcej. I, i rodzi się takie pytanie, czy jeżeli mam pieniążki na koncie i w świetle tej Ewangelii ktoś przychodzi i mówi pożycz mi, daj mi, to mam zawsze dać, nie oczekując zwrotu? Myślę, że to nie jest dokładnie cel i sens tej, tej Ewangelii. Mamy ją czytać w całym kontekście ewangelicznym, całej historii, całych, całych doświadczeń. Zobaczcie, że, że Bóg też zachęca nas do tego, żebyśmy pracowali i mogli korzystać z, z tego, co wypracowujemy. Nie chodzi o to, żeby sobie zrobić krzywdę, jak mówi Paweł, a drugiemu ulżyć, ale żeby była równość. Dzisiaj byśmy bardziej powiedzieli sprawiedliwość, godziwa zapłata. I tak, jesteśmy wezwani do tego, żeby z miłości pomóc, pożyczyć, ale też roztropnie. Moralnie też jesteśmy odpowiedzialni za to, co drugiemu damy. Bo zobaczcie, nieroztropnie, nie wiem, na przykład przekażemy pieniądze na jakąś fundację, a ta fundacja może na przykład walczyć z człowiekiem poprzez aborcję. Możemy dać komuś pieniądze, pożyczyć, a on pójdzie do kasyna i je przegra, albo kupi sobie za to alkohol. Więc to jest bardzo złożona kwestia. I zobaczcie na takie <clears throat> opowieści Jezusa, jeżeli dotyczą one pieniędzy, to tylko raz w Ewangelii Jezus wzywa do kogoś, kogoś, żeby zostawił wszystko. To bogaty młodzieniec z dziesiątego rozdziału Marka. A tak Jezus nie wzywa do całkowitego wyzucia się z dóbr materialnych. Są oczywiście tacy ludzie, którzy są wezwani do tego, ale nie dotyczy to wszystkich.
Kiedy jest mowa o Zacheuszu, no to on oddaje połowę swojego majątku i Jezus nie mówi mu: Zacheuszu, oddaj wszystko, to wtedy będzie ok, ale chwali go za to, że podejmuje drogę nawrócenia. Życzę sobie wam takiej roztropności w świetle tej Ewangelii. To bardzo złożony, trudny i długi tekst. Zachęcam, żeby go sobie jeszcze raz przeczytać, pomyśleć o tym nadstawianiu drugiego policzka, miłości nieprzyjaciół, dzielenia się dobrem, dzielenia się z drugim, ale roztropnie, czytając ten tekst ewangeliczny w kontekście całego Pisma Świętego i całego nauczania Kościoła.